Chłop many nie ma, leczy się. Stwierdziłem, że to musi być mój czempion. No dawaj, kurczę, jaki to ma mały zasięg. Hello. Działa to ustrojstwo? Mam nadzieję, kurde, że działa. Siema. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Jak się państwo czujecie? Mam nadzieję, że lepiej niż ja, kurde. Patrzcie, co to mam. Tournament Realm. No, szkoda, że nie mogłem tam wejść, kurde bele. No, takie życie. Takie właśnie to życie. Niesprawiedliwe życie, widzowie. Nareszcie, nareszcie, ale to zdrówko to nadal nie, nadal to nie jest to, widzowie. Nadal to nie jest to. Ja sobie muszę przejrzeć ostatni patch. W ogóle patch note'ów nie nagrałem. Ja pierdykam, po raz pierwszy chyba od nie wiem kiedy, naprawdę. Ale no nie no, ciężko było. Ten wtorek ostatni, no tydzień temu równo. Nikomu nie życzę, żebyś tak czuł, jak ja się czułem wtedy. To jakaś, jakaś masakra to była. Jakaś tragedia cholerna. Mam smite'a, możemy to grać? Grywam raczej. Nice, triumfik. Dawaj tutaj, tunelek, tunel. Tunel, pyk. Trash baltarn dali. No po prostu dajemy trash, no. Nie ma many. O, musisz. O, padam. dwa, trzy, pięć, nie wiadomo. Dobra, nice. Poczęstuję się. O, no, o kurde. Nice try, nice try. No dobra, tylko killa już dobrze, że nie wziąłem sobie. Możemy to grać, spokojnie. Dam takiego warda dla Saja, y, Swaina raczej. Okay. Ty wiesz, jak ten Bard grał. Czy to... Ojejciu. Okej, dzięki za walkę. Wyglądało jak pasywka tego Malzahara. O, fajny tunelek, brawo. Super. Powinienem trafić. Kurde, chciałem ten W tak machnąć do dołu. Ale mi nie piekło. Jestem, jestem. Dawaj go na slowku. Dobra. Podzielę się. No kurwa, panowie, no. Ja wam kilka zostawiam, a wy nawet nie bierzecie? Siema, pierdzielamy się. Dawaj, możemy.
Triumf, dobra, gitara.
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
Okay. <laughs> Erka? Straszny overkill od tego Gragasa. Niech ma coś od życia. O, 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 ku. Raz. O, czekaj, czekaj. To też. Co jest?
An enemy has been slain.
Okej. No i pada. Chociaż? Ale co to jest? Aha. Full tank? Takie hity wali? Normalnie?
Ally has been slain.
Hm, to Ashe tak napierdziela cały czas we mnie. Ja na R C, ona smutna. Nic nie może zrobić. Yy, no szora, nie wiem, czy nie powinniśmy iść.
An enemy has been slain.
O, żeż ty. Co? Ty gadasz? Oj, to był zły ruch, koleżanko. Możemy chyba. Co o tym Hullbreakerze myślę? Kurde, właśnie nie wiem. No ja nie grałem przez tydzień w LoLa, naprawdę, więc jakby nie mam zdania wyrobionego na temat nowych rzeczy. Więc nie wiem, czy jest sens mi pytać. Okej. Dobra. E, surrender. Ja zaczynam. Fajnie. Dobra, mam tego rakana chyba. Albo i nie. Albo i tak. Mam tego Ignite'a. O kur... No tr... dawaj tak. Ojej. Ja pierdykam. Dymy, dymy, dymy. Ja zacznę. <laughs> Leci, kurde. Przed siebie. A odejdź. Nieważne. A, zabijam go na E? O. Po co ryzykować? Co?
No dawaj, kurczę, jaki to ma mały zasięg. Dymy, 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 dymy. Ignite'em go zabiłem. No, muszę go złapać jakoś.
Your team has destroyed a turret.
Wybił się. W sumie to overkill. O kur... Jarka ma?
Killing spree.
Full breaker. O.
Slain.
Dobra, pęta. Gitara.
You have slain an enemy.
To za nutka. Kurde, żeby nie chwyciło to W. Mogę odbić do góry troszkę. No skakała no to wezmę. Dobra. No, niech będzie. Że o każdym czempionie się... No kurde. I się czytało, jakieś filmiki na YouTube się oglądało, jakieś ludzi. Było. Pamiętam mojego pierwszego czempiona za sześć tysięcy trzysta i to był Wladimir. Dlatego, że kiedyś graliśmy trzy na trzy z kumplami. Jakiś chłop przed tym Władimirem tak nas tak rozpierdzielił po prostu. Chłop many nie ma, leczy się, nie można go uderzyć z tego. No bo tam z W sobie znikał. Stwierdziłem, że to musi być mój czempion. Czy dopiero cerkował, halo? Dobra. O! A, <laughs> sorry, że tak udarłem mordę. Ja się lekko, lekutko wystraszyłem. Ej! Nie wiem, czy pociągnąć. Pewnie zabijał jak coś. Czy ten Elder bije aż tak dużo? Nie no, chyba nie bije aż tak dużo, co? Czekaj. No się, proszę cię. Dobra, ten box ją zabija, sto procent, nie? Dobra, no. Suło.
Ally has been slain.
Ja się leczę. Ja pierdykam. Ale wciągaj go. Ja pierdy! <laughs> Kurczę. Gdzie jest Kane? Tam, dobra, dobra. T P, T P. Nic możesz, czy nie możesz? Dobra, kończę to. Nara, frajerzy. Naprawdę. No! No czemu ta erka nie weszła? No nie! Że to W mnie złapało od niego i że moja erka się tam nie kliknęła. Ooo, to nie mogą tego skończyć tamci, za mało czasu chyba. Nie no, nie wiem, co on robi. Nic mu nie daje ten inhibitor. Bez znaczenia, bo wave'a niedaleko. Bez wave'a nie poszedł. A, graj, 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 graj. Może to obronimy jeszcze. Pa, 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 dawaj, dawaj. E, no wciągaj! No. Ale czemu nie jest ten drugi raz? Proszę. Ja <laughs> Nie, no co to jest za gra w ogóle? Ja pierdyle, jaki cyrk. <laughs> Ale śmieszna gra. Dobra, trzymajcie się. Miłego wieczorku wam życzę. Trzymajcie się. Do jutra. Papatki, pozdróweczki.